Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Kaukazji. Jest to gra Free for All, 46 osób. Na chwilę obecną znajduje się w lobby. My znajdujemy się tutaj w górnym prawym rogu tej mapy, dokładnie tutaj. Mam nadzieję, że nikt nam koło nas nie zacznie, bo to by było wkurzające bardzo. Ten ma bardzo dużo terenów tutaj na dole również. Będziemy sobie otwierać tak po 36 mniej więcej. Nie ma potrzeby tu ekspandować za bardzo. Tutaj bardzo dużo terenu mają, więc najpewniej ten albo King, albo ten Fat się bardzo mocno rozrosną tutaj w tym rogu. Ja mam sporo terenu, ale nie mam aż tyle. Ten P też będzie raczej duży. A tutaj chyba, że powiemy temu, żeby atakował tego i powiemy temu, żeby atakował tego. Z tą pakcik, z tą pakcik. I zobaczymy, jak to będzie się tutaj dokładnie działo. Wydaje mi się, że teraz już możemy tak po większych ilościach jednostek już wysyłać. Tego możemy sobie skasować, ze względu na to, że on będzie nam tu problem stwarzał. I lecimy sobie tutaj już do zewnątrz. Jest. Tutaj, tutaj. Nie wiem, po co tą strzałkę pokazałem, więc pokażemy serducho. Niech będzie serducho dla wszystkich. Lepsze serducho niż strzałka, bo jeszcze ktoś może sobie coś pomyśleć, nie daj Boże. Tego nie chcemy. Lecimy sobie jeszcze bardziej w dół. Tutaj, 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 tutaj wszystko wyniszczamy. Dokładnie tak. Lecimy jeszcze bardziej w dół. Te boty tutaj także możemy sobie zniszczyć. I jeszcze bardziej w dół oczywiście. No i spoko. Tutaj sobie możemy popłynąć. Powinno się udać przejąć. Dokładnie. Dawaj to, dawaj to. No i mamy koronę. Mamy koronę, ale druga osoba tutaj już jest i się czai na nas. Kolego, nie denerwuj mnie, nie? Ty i ty, dawaj tego, ty, dawaj pakt. Wkurza mnie ten gość. I za moment mu się oberwie, nie? Przez to właśnie, że mnie wkurza. Ty dawaj pakcik i sobie czekamy tutaj. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj gość ma koronę, nie? Ty mnie dalej atakujesz, tak? Okej. No to walczmy, walczmy, spoko. Facepalm. Chcesz pakcik? No, chcesz pakcik, to uważaj sobie następnym razem, bo źle się skończy to dla ciebie, mój przyjacielu kolorowy. Ty mógłbyś atakować tego, ty i ty moglibyś atakować tego. Ty także mógłbyś atakować tego, kolego, bo jest gość na pierwszym miejscu. A tutaj teraz jest pierwsze miejsce, nie? No to świetnie, wszędzie jest pierwsze miejsce, gdzie mnie nie ma. Genialnie. Kto mi każe atakować tego? Nie, no tego atakuj. Coś ty, no zgłupiałeś? Po co Turcja mam atakować 3, 2, 7? Zobacz, jakie mam granice z nim beznadziejne. Bez sensu. To atakuj.
Ja tu widzę, co się na dole dzieje. Widzę doskonale. Ty tego przejmuj. Czarny jest ślepy, jak widać zresztą. Tutaj ludzie nie wiedzą, co się robi, jak korona koło nich jest, więc to też jest problem. No i czekamy, czekamy, tak? No bo tutaj nie mamy zbyt wiele do robienia, po prostu sobie poczekamy, mamy już czerwony interest rate, dawaj pakcik i dawaj atakujemy tutaj w górę. Fajnie by było tego w górę zaatakować jednakowoż. No i cóż, chyba tak będziemy musieli zrobić, więc przejmiemy sobie tą wysepkę i ze względu na to, że ja tutaj, no serducho ziom, że ja tutaj zbyt wiele nie mam do roboty, to muszę tutaj ciebie zaatakować. Dam ci serducho i tyle, kolego, bo muszę tutaj coś zaatakować jednak, bo nie będzie tak, że będzie po prostu w ten sposób robione. Tutaj widzę full send poszedł, ale to spoko. Spoko, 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 nie ma problemu. Oddawaj mi to wszystko. Dokładnie tak. I odbieramy sobie cały ten teren tutaj z powrotem po prostu. Więc żegnamy przyjaciela, zabieramy sobie teren i najprawdopodobniej jeszcze skoczymy sobie tutaj na południe. No oczywiście, że tak, bo mamy ku temu powody. Mamy możliwości rozwojowe na południu. Ty i ty dawaj tego. Ty dawaj pakcik, oczywiście, że tak. Tutaj widzę, że full send poszedł. Tutaj pewnie mnie zablokuje. Zablokuje mnie. Nie spodobało mi się to. Facepalm. I facepalm ci pokażemy. Coś ty zrobił, człowieku. Coś ty zrobił, człowieku. Pakcik. Ty i ty, dawajcie tego. No i tego bym zaatakował, kurczę, szczerze mówiąc. Ech. Facepalm, facepalm, facepalm. Ty i ty, atakuj to. Dobra. Ja tutaj tak, tego nie potrzebuję, więc pożegnamy się z tym kolegą definitywnie. Próbuję mnie tutaj zaatakować, czy coś zrobić, ale oczywiście nic nie da rady zrobić. A wydaje mi się, że tego P będziemy musieli zaatakować, nie? Damy ci serducho i po prostu będziemy tutaj atakować w dół. Ja muszę tutaj coś atakować, bo nie będzie tak, że... Kolego, zdenerwowanie ci pokażemy za moment. No i będziemy sobie lecieć tutaj w dół. Ładny full send, bardzo ładny full send. Tutaj widzę, że kolega się wkurzył i stwierdził, że będzie wysyłał we mnie łódeczki, więc niech sobie wysyła oczywiście. Nie ma najmniejszego problemu. Ja sobie tutaj przejmę jak najwięcej tego terenu cudownego. Dokładnie tak. I sobie cofnę tutaj łódeczkę. No i spoko. Jestem na pierwszym miejscu. Mam sporo jednostek, sporo terenu. Wydaje mi się, że możemy zaatakować tego, pakcik. I lecimy sobie z tym korgim. Tutaj oczywiście serducho, tu pakcik. I lecimy sobie jeszcze mocniej z nim. O, tu widzę full send na górę poszedł, a... O Jezu, co tu się dzieje? Ej, moi drodzy. Tutaj teraz to już się śpieszymy. Śpieszymy się, śpieszymy, moi drodzy. Bo trzeba, no to atakuj, kolego. Atakuj.
Tak, tego dawaj, no. Dawaj, zaatakowałeś go bardzo ładnie. Teraz full send. Kek, full send. Full send kek. Full send kek. No, co, mnie full sendniesz? Niestety, ziom, musi być tak jak jest, a wiesz jak jest, jest tak jak jest. Gdzieś ty wysłał w ogóle, aha, mnie full sendnął. Gość mnie full sendnął. Spoko, spoko, spoko. No to atakuj. Ja sobie tego zaatakuję. No w sumie mógłbym go zaatakować. Teraz sobie poczekamy na full send. Odbieramy ten teren, odbieramy ten teren. Tylko tutaj mamy bardzo mało jednostek teraz. Więc oczywiście tutaj sobie poczekamy. Dokładnie, teraz przyjdą mi jednostki z powrotem. Poczekamy sobie na koniec tego full sendu, bo mamy bardzo mało jednostek. No, skończ ten full send, skończ już go. Skończ już go, powiedziałem, Boże. Ile może ten full send trwać? Dawaj, bij tego. I teraz tak, tego mógłbym bić, ale tak, poczekamy sobie na jednostki na 100%, ze względu na to, że teraz jest problem z jednostkami. Mamy bardzo mało jednostek, dobrze, że ten mnie nie zaatakował. Dawaj pakcik, dawaj atakujemy tego. I tutaj tego będę musiał teraz zaatakować. Ty i ty tego. No i sobie czekamy sobie na to, co się będzie tutaj działo. Tego chcę, żebym zaatakował. Ja bym wolał chyba tego zaatakować. Ja bym wolał chyba tego zaatakować. Tego wolał zaatakować. Serducho, ziom. Wiesz, jak to się kończy. Tak to się kończy, mój przyjacielu drobny. Drobny, mały. Mamy 40%. Tych dwóch bym zostawił. Ty i ty atakować tego. 2, 5, 1. Boję się, że jak tego zaatakuję, no to jest problem, nie? Teraz jest problem, bo nie wiem, co on zrobi. Z kolei ja bym wolał zaatakować 2, 5, 1. Nie wiem, czy atakując tych cokolwiek tutaj osiągnę. Jakby to zrobić? No czekamy, czekamy. No to atakuj. Mam nadzieję, że we dwóch zaatakują tego, to będzie dobrze. Ty atakuj tego, ty i ty atakuj tego. No to jest taka gra trochę. No to atakuj. Atakuj najpierw. No. Ty pieniędzy potrzebujesz, czyli ty nie zaatakujesz, tak? Ty nie zaatakujesz na 100%. I teraz tak, kto pierwszy mnie zaatakuje, ten dostanie bardzo mocne walnięcie. No, ty wiem, że chcesz mnie nie zaatakować, więc... O, widzę, że ty zaatakowałeś. No to dobra, jak ty zaatakowałeś, to ja tego sobie zaatakuję w takim razie. Oddawaj mi to wszystko. I teraz walimy w ciebie. Walimy w ciebie bardzo mocno. Dokładnie tak. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy.
Walnij sobie, walnij, nie żałuj sobie, nie żałuj sobie, zupełnie sobie nie żałuj. Tu widzę, że Pulsant poszedł jeszcze na tego. Temu damy OG drugie miejsce, nie? Ze względu na to, a w sumie nawet go tutaj zostawimy, bo jako jedyny zaatakował 251. Jako jedyny, nie? Jako jedyny zaatakował 251. Ten nawet nie próbował mi pomóc, więc nawet fajnie, że full sendnął tutaj na mnie. Oczywiście. No, full sendnąłeś fajnie. Dobra, to teraz cię zgniatamy tutaj. A tutaj to jest bot, to nie jest, o Jezus Maria, nie ma opcji nawet takiej, że ja to po prostu będę przejmował, nie? Nie ma opcji. To jest za dużo tego. Tylko te takie wysepki tutaj sobie poprzejmuję. I oczywiście temu tutaj damy drugie miejsce. Oddawaj to. Tutaj sobie popłyniemy. Tu, tu. Większe wysepki. Tu naturalnie pokażemy mu GG. Oczywiście naturalnie również pokażemy mu, że głosujemy za pokojem i oczywiście wyślemy mu serducho. Tutaj także GG dla wszystkich, którzy dotrwali do końca i naturalnie serducho. Lecimy sobie po fakcik. No i właśnie takim sposobem wygraliśmy sobie na tej mapce pięknej, cudownej, jednej z moich ulubionych w sumie. A jeśli wam się podobała gierka, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i oczywiście komentowania. A my widzimy się już wkrótce w kolejnej. Trzymajcie się, hej!